Dzień dobry moi drodzy. Kolejny dzień, Incense. Nie wyrobiłem się, żeby nagrać to wcześniej, więc sorry, że jest troszeczkę ciemno. No, co zrobić, co zrobić, takie warunki. Ciśniemy. Kolejny dzień. Wczoraj, kto nie oglądał, mieliśmy Shiny Electrike'a, więc <laughs> możecie sobie zobaczyć wczorajszy odcinek. Czekajcie, jeszcze tylko nie włączyłem nie przeszkadzać trybu. I lecimy. Czemu się tu jeszcze nic nie zrespiło? Dobra, mamy Ponitę. Pierwszy Pokémon tysiąc dziewięćdziesiąt jeden C P. Jakbym zaczął machać rękoma, to <laughs> atakują mnie jakieś, nie wiem, muszki albo coś. Ej, nie złapała się ta Ponita. Dobra, daj. Czy ja dałem jej złotą i ona nie usiadła? Naprawdę? Seriously? To jest naprawdę jakiś bug, że tak powiem. <laughs> Zielone kółko, a nie siada. Dobra, cyk. Co my tu mamy drugiego? Magikarp. Chociaż bardzo bym chciał sprawdzić tego Panseara, czy jest shiny. Zobaczmy, czy Magikarp usiądzie. Magikarp siedzi. Mamy dwa Pokémony złapane. Pansear nie jest shiny. Ogólnie, jeśli chodzi o Palkię, moi drodzy, wczoraj widzieliście dwie shiny, a przed tym wpadła kolejna setka od Miss Sassy z Minneapolis, więc spoko. Dobra, mamy Chinchou. Ciekawe, czy dzisiaj też wypadnie nam jakiś shiniaczek. Powinienem w sumie troszeczkę przyspieszyć. Także z góry sorka, że po prostu no jest ciemno. No jest dwadzieścia minut później niż wczoraj. Także no to wszystko przez to, że no nie dałem rady wyjść nagrać wcześniej. Właściwie zaraz muszę opublikować dla was odcinek kolejny, tym razem z GoFest Seattle. Właściwie no źle to zrobiłem, bo chciałem go opublikować o dwudziestej pierwszej. A to jest za siedem minut, a my dopiero za dwanaście minut kończymy Incensa. Hmm. Także lipa, lipa. Dobra, idę troszeczkę inną trasą niż ostatnio. Omijamy tutaj tereny parkowe. Kombi, może shiny? Nope. Dobra. Odświeżamy, tak jak wam mówiłem. Jest Sneasel, kolejny box Incensa. Nie jest shiny. czterysta czterdzieści cztery, fu, czterysta czterdzieści C P. Powinien usiąść na Great Balla i na Greata. Ja mam nadzieję, że komary mnie nie pożrą. Dobra, siedzi. Weźmiemy tego glemiała z naszej drogi, jeżeli by się miał nam zrespić następny Pokémon na naszej trasie. To pamiętajcie o tym, żeby czasem no nie zrespił wam się po prostu w tym samym miejscu, nie? Dobra, mamy Lanturna. To nie może być shiny, więc słabo, ale tysiąc sześćset dwadzieścia dwa C P, więc tu już złota i ultra.
Cyk. I dzisiaj próbujemy troszeczkę inaczej, bo nagrywam jeszcze dźwięk, w sensie mikrofon z e, nagrania ekranu, więc może dźwiękowo będzie troszeczkę lepiej. Mam taką nadzieję. No ale no niestety jasności tutaj nie poprawię. Dobra, mamy Parasa, więc no jak widzicie, to odświeżanie tutaj naszym profilem z expem y, troszeczkę działa, nie? Paras się nie złapał? Hello? What are you doing, panie Paras? Spoczko. Teraz siedzi, więc wychodzimy. Collection Challenge. Aha, bo zaczął nam się kolejny event. Ja dzisiaj dużo nie grałem. Dzisiaj praktycznie cały czas siedziałem przy montowaniu odcinków, bo montowałem dla was ten jeden poprzedni Daily Incense i teraz ten GoFest Seattle. No i zaraz pewnie będę siadał do montowania następnego, czyli tego odcinka. <laughs> Więc no troszeczkę pracy jest. No i mam nadzieję, że dzisiaj będzie troszeczkę lepiej z mikrofonem, a nie jak to było wczoraj, że coś tam stukało. Chociaż no nie narzekaliście, ale no zobaczymy. No chciałbym tutaj tą jakość jednak poprawić. Jeszcze możemy zrobić tak, że wezmę sobie ten drugi telefon mojego Pokofona i nim będę nagrywał siebie. Może on, on jest po prostu nowszy i na pewno y, mógłby być troszeczkę lepszy, jeśli chodzi o jakość. No teraz wychodzimy troszeczkę z lasu, więc no widoczność na pewno będzie mnie troszeczkę lepsza. Dobra, weźmy tego Lillipupa z drogi. Cyk, ok. I odświeżamy mapkę, żeby pojawił się następny. Nie shiny. Spoko. sto czterdzieści siedem C P, więc powinien usiąść. Ale to jest, moi drodzy, mój dziesiąty dzień. Dziesiąty dzień bez żadnego legendarnego ptaka, więc słabiutko, troszeczkę słabiutko. Kurczę, ej dobra, to nie był incensowy pok. Więc wracamy, odświeżamy. dziewięć i pół minuty. Powinien nam się właśnie pojawić następny pok. Jest Nosepass. Nie jest shiny, dwieście dziesięć C P. On ma dosyć niski catch rate, więc powinniśmy tutaj celować w grę w Excellenta. No ale mamy Greata. Nie starczyło to, jak widać. Dobra, może damy nie to, tylko tą malinkę, bo tak jak mówiłem, pamiętajcie o tym, że Możecie zużywać swoje maliny przez wrzucanie do gymów i otrzymujecie za każdą malinkę trzydzieści Stardusta. Więc sto malin. Uuu, ale fletchling nam się szybko pojawił. Chociaż no, ten Nosepass nam troszeczkę czasu zajął. E, więc co trzydzieści minut sto malin. Mamy trzy tysiące Stardusta, nie? Więc to tak tylko, jeżeli ktoś ma jakiegoś Pokemona w gymie, to nie musicie usuwać malinek, tylko możecie po prostu wyrzucać. E, no sześć Pokemonów stoi, więc sześćdziesiąt malin w jednego gyma, czterdzieści malin w drugiego gyma i macie zużyte malinki, nie? Dobra, zobaczmy, czy tutaj nam się coś pojawi. Mamy Aronika. Nie jest shiny, więc dzisiaj, dzisiaj, moi drodzy, chyba będzie bez shiny. Chociaż no zobaczymy. <laughs> Jeszcze siedem minut zostało, więc może jakiś shiniaczek się pojawi. Tylko teraz nie wiem, w którą stronę iść. Gdzie będzie nam lepiej. Dobra, to nie jest Pokémon z Incensa, więc troszeczkę mi on nie robi. Czy się złapał, czy nie. Hello. Dobra, <laughs> ten sam Zangoose się nam pojawił. Spoczko. tysiąc dziewięćset C P, więc no jego to już na pewno będę łapał na złotą malinę. Okej. No fajnie by było Excelenta rzucić, ale też nie chcę, wiecie, wrzucać tym ekranem część, żeby wam to po prostu w miarę dobrze się to oglądało i żebym w miarę prosto trzymał ten telefon. Cyk, dobra. I odświeżamy. Clefable. Czy ty nie mogłaś być jakimś, nie wiem, Moltresem albo coś? dziewięćset szesnaście C P. Spoczko. No, moi drodzy, no dzisiaj chyba powiem wam, idziemy na rekord. Idziemy na rekord, jeśli chodzi o złapanie Pokemonów. Taką mam przynajmniej nadzieję. Dobra, Clefable siedzi. Kombi na naszej drodze. Nie jest shiny. Tam ma, kurczę, strasznie niski catch rate. I Sunkern. Kolejny Pokémon. Nie shiny. Więc no wczoraj udało się shiniaka złapać. Dzisiaj przeczuwam, że takiego szczęścia mieć nie będziemy. W ogóle muszę uważać, żeby tutaj na słupki nie, nie wpaść, bo będzie przypał, <laughs> jak się przewrócę. Dobra, odświeżamy dalej. Idziemy w miarę, w miarę prosto. Please. Galariański ptak. Bądź tak miły. Pojaw się nam na tym odcinku. Ojej. Dziesiąty dzień, więc plus minus złapałem około dwieście pięćdziesiąt Pokemonów, bo średnia moja taka najmniejsza to właśnie jest dwadzieścia pięć. Zazwyczaj łapię około dwudziestu siedmiu, dwudziestu ośmiu Pokemonów. Eee, no nie próbowałem jeszcze jadąc w aucie, no po prostu no nie mam takiej możliwości akurat w tym momencie, ale no Kiedyś spróbuję. No gościu, jadąc samochodem dwadzieścia pięć na godzinę, między dwadzieścia pięć a trzydzieści na godzinę złapał równe trzydzieści Pokemonów podczas tego jednego incensa na piętnaście minut. Więc no jest to do zrobienia, nie? Jest to do zrobienia. Jeden Pokemon na trzydzieści sekund, plus minus, więc tak sytuacja wygląda, jeśli chodzi o naszego incensa. Dobra, nic nie jedzie. Przejście do pieszych. Cyk, idziemy dalej prosto. Yungoos, nie shiny. To był w ogóle mój pierwszy Pokémon <laughs> shiny. Kto nie oglądał wczorajszego odcinka, bo chyba o tym nie mówiłem. Ale no to był mój pierwszy shiny, jeśli chodzi o Daily Adventure Incensa w ogóle, nie? W sensie pierwszy, nie, pierwszego dnia robiłem na lotnisku, będąc jeszcze w Seattle, razem z Jają, z Couple of Gaming, a on właśnie wtedy miał galareńskiego Articuno pierwszego dnia, no ale oczywiście mu uciekł, nie? Nie było innej opcji, bo to kurczę, no jest bardzo, bardzo mała szansa. Jak ja widzę, jak ludzie łapią po dwa osiemset C P jakiegoś Zapdosa ee, albo galareńskiego Articuno, to ja jestem w szoku, nie? Bo <laughs> kurczę, one uciekają nawet mając po czterysta C P, a jak siada taki Pokémon, wiecie, dwa osiemset, ee, no to jest, kurczę, jest troszeczkę różnica, nie? Rzuci się Excellenta w takiego Pokemona i nie siada. Ultra Ballem trzysta C P teoretycznie powinien usiąść, a nie siada, nie? I później widzicie na, na Twitterze jakiegoś gościa, który dwa osiemset C P babolem, a nie Excellent Throwem łapie legendarnego e, ptaka. Oj, dobra, <laughs> muszę poprawiać tą drugą ręką, bo tą to macie <laughs> mega, mega zbliżenie. Dobra, jesteśmy przy ulicy, więc sorka za samochody. Mamy Spoinka. Nie jest shiny. sześć sześć sześć. Diabelski normalnie. Dobra, jest zielone kółko. Ekscelencior. Uuu, tam jakaś muzyczka gra. Mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać bardzo. Nie wiem właśnie skąd to gra. Czy nie powinienem po prostu zawrócić. Uuu, Drapion na dziko. Dobra, poczekamy. Generalnie jeśli chodzi o mnie, dla mnie to działa. Eee, w momencie, gdy pojawia się nowy Pokémon, zmieniam kierunek. Ale no dobra, zaryzykujemy. Miejmy nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Złapmy sobie na szybciutko tego Drapiona, bo to będzie sporo Starduściku.
Mam nadzieję, że excellent, siadł excellent i siedzi Drapion. Spoko. Dobra, zobaczmy. Nic nie jedzie. Zobaczmy sobie. Zigzagoon. E, nie, nie powinniście tego słyszeć. Raczej nie. Miejmy nadzieję. <laughs> Także ja już kieruję się do domu. Widzę, ja widziałem miała się zespawnował. Kurczę, no. To jest właśnie to, co wam mówię. Na waszej drodze, jeżeli wiecie, że coś jest, to po prostu łapać to, żeby wam to później nie przeszkadzało w łapaniu, bo no może się tak zdarzyć, że no właśnie nie traficie w miała, tylko w Zigzagoona, tak jak ja przed chwilą, nie? Więc pamiętajcie tak, też różne kąty próbować, nie? Swirlix już chyba może być shiny u nas. Chociaż nie jestem pewien, ale raczej tak. Bo już się rozpoczęło oczywiście Sapporo Pokémon Go Fest. Ja oczywiście mam plecy. Uuu, Krikekot. Cyk, szybka, wy-, szybkie wyjście. Dobra, no nie jest jakiś super wysoki. Powinien usiąść. I nie wiem, ile dokładnie minut zostało do no, końca naszego incensa. Ale nie powinno być jakoś super dużo. Minuta trzydzieści, więc no teoretycznie jeszcze trzy Pokemony może nam się zrespią. Chespin. Cyk. Chespin akurat nie może być shiny. Jest z boostem. Zobaczymy, czy trafimy jakiegoś ładnego trolla. Jest grejcik, więc nie powinno być tragedii. Jeszcze raz przepraszam Was za oświetlenie. Jutro spróbuję oczywiście wcześniej nagrać ten Daily Adventure Incense. No ale macie głos. Mam nadzieję, że jest zdecydowanie lepszy niż wczoraj. No i ostatnia minuta wybiła. Mamy Wishmura. Może być shiny? Nie jest shiny. dziesięć C P, więc no ten raczej na pewno usiądzie. Spoczko. Więc teoretycznie jeszcze jest szansa na to, może troszeczkę przyspieszymy. E, jeszcze jest szansa na to, żeby złapać nawet dwa Pokemony, jeżeli nam się to dobrze odświeży, ale no chyba nie, chyba nie. Chyba to będzie ostatni teraz Pokemon. Tylko nie zresp się w Bidoofie. Dobra, zrespił się tu gdzieś. I nie wiem, czy to był właśnie Bellsprout. Tak, to jest Bellsprout. Okej. Cyk, please usiądź. Dobra, siedzi. No i na maksa odświeżamy dziesięć sekund. Raczej wątpię. Raczej nam już się nic więcej nie pojawi. I dzisiaj chyba miałem znowu zdecydowanie wolniejsze tempo niż ostatnio, niż to robiłem bez nagrywania. Koniec incensa. Zobaczmy, jaki wynik. dwadzieścia osiem Pokemonów. No więc Oj, znowu to zrobiłem. Nie najgorzej, nie najgorzej. Dzisiaj niestety bez shiny. Także dajcie znać w komentarzach, czy wy już widzieliście swoje legendarne ptaki. Ja kieruję się do domu, jest późno montować dla was ten odcinek na dzień jutrzejszy. No i jutro mamy kolejną szansę na to, żeby złapać legendarnego Pokemona. Także zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w następnym odcinku. Pewnie z Seattle. Do zobaczenia. Cześć.